Proste pytanie ośmioletniej dziewczynki uciszyło tłum na sali obrad i sprawiło, że Donald Tusk podzielił się głęboko osobistą historią o wierze, stracie i odkupieniu. To, co wydarzyło się później, poruszyło wszystkich. Ćwiczyła swoje pytanie przez tygodnie, bazgrając je w notesie podczas przerw i mrucząc je do siebie, leżąc w łóżku wieczorem. Nie było to pytanie zrodzone z dziecięcej ciekawości, ale takie, które ciążyło jej na duszy. Łzy. W miarę upływu wieczoru Tusk mówił o swoich zwykłych tematach, polityce, osiągnięciach i przyszłości Polski. Tłum od czasu do czasu klaskał lub kiwał głową na znak zgody, ale energia była letnia w porównaniu do jego zwykłych wieców. Mała Wiktoria czekała, jej małe dłonie zaciskały się mocniej na krawędziach Biblii z każdą mijającą minutą. Sala kościelna w Warszawie cicho brzęczała od dźwięku składanych krzeseł, szorujących po wypolerowanej podłodze i cichych rozmów. Przestrzeń, zwykle zarezerwowana na niedzielną mszę, tego wieczoru nabrała niezwykłego charakteru. W końcu otwarto salę do zadawania pytań. Szybko utworzyła się kolejka, a dorośli chętnie podchodzili, by pytać o lokalne problemy, politykę krajową, a nawet o kilka komplementów na temat jego kultowego czerwonego krawata. Na czele sali stał Donald Tusk, którego nieomylna obecność wypełniała skromną salę. Jego pomarańczowa cera i charakterystyczne gesty dłoni były znane każdemu, ale dziś wieczorem był nietypowo powściągliwy, być może wyczuwając powagę wydarzenia. Wiktoria zawahała się, jej drobna sylwetka jeszcze bardziej skurczyła się w siedzeniu. Ale kiedy jej matka delikatnie ją szturchnęła, wiedziała, że to jej moment. Jej nogi czuły się chwiejnie, gdy stała, jej serce waliło tak głośno, że była pewna, że cały pokój mógł je usłyszeć. Na widowni znajdowały się rodziny, emeryci i okoliczni mieszkańcy, ciekawi, co miał do powiedzenia. Kolejka wydawała się nie mieć końca, ale gdy ona powoli się zbliżała, rozmowy w pokoju zaczęły cichnąć. Ludzie ją zauważyli, małą dziewczynkę z ogromną Biblią mocno przyciśniętą do piersi. Szepty rozbrzmiewały w tłumie. Jednak w tłumie była jedna postać, która zdawała się nie pasować do reszty, nie ze względu na swoją posturę, ale z powodu swojej cichej intensywności. Gdy nadeszła jej kolej, Tusk spojrzał na nią, a jego wyraz twarzy na chwilę złagodniał. A jakie jest twoje pytanie, młoda damo? Zapytał, jego głos był zaskakująco łagodny. Ośmioletnia Wiktoria, ubrana w swoją najlepszą niedzielną sukienkę, przyciskała do piersi starą, oprawioną w skórę Biblię. Wiktoria przełknęła ślinę, ściskając Biblię tak mocno, że jej knykcie zrobiły się białe. Następnie, głosem, który drżał, ale nie chciał się złamać, zadała pytanie, które od miesięcy rozbrzmiewało w jej sercu. Był to skarb odziedziczony po jej zmarłej babci. Jego strony były zniszczone, a złote napisy wyblakłe. Panie Tusk, co dla pana znaczy Bóg? Jej matka, siedząca obok niej, szepnęła, zanim przybyli.
Możesz go zapytać, ale tylko jeśli jesteś wystarczająco odważna i tylko jeśli naprawdę tak myślisz. Wiktoria skinęła głową, a jej serce waliło w piersi. W pokoju zapadła natychmiastowa i całkowita cisza. Oczy przeskakiwały między dziewczyną a Tuskiem, a ciężar jej pytania przytłaczał wszystkich niczym namacalna siła. Jak na mężczyznę znanego z błyskawicznych odpowiedzi, Tusk nie odpowiedział od razu. Zamiast tego spojrzał na nią, potem na Biblię w jej rękach i coś w jego zachowaniu się zmieniło. Ale zanim zdążył przemówić, atmosfera w pokoju zdawała się gęstnieć od oczekiwania, przyciągając wszystkich na skraj ich. Był to skarb odziedziczony po jej zmarłej babci, jego strony były zniszczone, a złote napisy wyblakłe. Panie Tusk, co dla pana znaczy Bóg? Jej matka, siedząca obok niej, szepnęła, zanim przybyli. Możesz go zapytać, ale tylko jeśli jesteś wystarczająco odważna i tylko jeśli naprawdę tak myślisz. Wiktoria skinęła głową, a jej serce waliło w piersi. Proste pytanie ośmioletniej dziewczynki uciszyło tłum na sali obrad i sprawiło, że Donald Tusk podzielił się głęboko osobistą historią o wierze, stracie i odkupieniu. To, co wydarzyło się później, poruszyło wszystkich. Ćwiczyła swoje pytanie przez tygodnie, bazgrając je w notesie podczas przerw i mrucząc je do siebie, leżąc w łóżku wieczorem. Nie było to pytanie zrodzone z dziecięcej ciekawości, ale takie, które ciążyło jej na duszy. Łzy. W miarę upływu wieczoru Tusk mówił o swoich zwykłych tematach, polityce, osiągnięciach i przyszłości Polski. Tłum od czasu do czasu klaskał lub kiwał głową na znak zgody, ale energia była letnia w porównaniu do jego zwykłych wieców. Wiktoria czekała, jej małe dłonie zaciskały się mocniej na krawędziach Biblii z każdą mijającą minutą. Sala kościelna w Warszawie cicho brzęczała od dźwięku składanych krzeseł szorujących po wypolerowanej podłodze i cichych rozmów. W końcu otwarto salę do zadawania pytań. Szybko utworzyła się kolejka, a dorośli chętnie podchodzili, by pytać o lokalne problemy, politykę krajową, a nawet o kilka komplementów na temat jego kultowego, czerwonego krawata. Na czele sali stał Donald Tusk, którego nieomylna obecność wypełniała skromną salę. Jego cera i charakterystyczne gesty dłoni były znane każdemu, ale dziś wieczorem był nietypowo powściągliwy, być może wyczuwając powagę wydarzenia. Wiktoria zawahała się, jej drobna sylwetka jeszcze bardziej skurczyła się w siedzeniu, ale kiedy jej matka delikatnie ją szturchnęła, wiedziała, że to jej moment. Jej nogi czuły się chwiejnie, gdy stała, jej serce waliło tak głośno, że była pewna, że cały pokój mógł je usłyszeć. Na widowni znajdowały się rodziny, emeryci i okoliczni mieszkańcy, ciekawi, co miał do powiedzenia. Kolejka wydawała się nie mieć końca, ale gdy ona powoli się zbliżała, rozmowy w pokoju zaczęły cichnąć. Ludzie ją zauważyli. Małą dziewczynkę z ogromną Biblią mocno przyciśniętą do piersi. Szepty rozbrzmiewały w tłumie, jednak w tłumie była jedna postać, która zdawała się nie pasować do reszty, nie ze względu na swoją posturę, ale z powodu swojej cichej intensywności. Gdy nadeszła jej kolej, Tusk spojrzał na nią, a jego wyraz twarzy na chwilę złagodniał.
A jakie jest twoje pytanie, młoda damo? Zapytał. Jego głos był zaskakująco łagodny. Ośmioletnia Wiktoria, ubrana w swoją najlepszą niedzielną sukienkę, przyciskała do piersi starą, oprawioną w skórę Biblię. Wiktoria przełknęła ślinę, ściskając Biblię tak mocno, że jej knykcie zrobiły się białe. Następnie, głosem, który drżał, ale nie chciał się złamać, zadała pytanie, które od miesięcy rozbrzmiewało w jej sercu. W pokoju zapadła natychmiastowa i całkowita cisza. Oczy przeskakiwały między dziewczyną a Tuskiem, a ciężar jej pytania przytłaczał wszystkich niczym namacalna siła. Ponownie się zatrzymał, tym razem spoglądając na publiczność, jakby oceniając jej reakcję. Jego ręka spoczywała na krawędzi podium, palce lekko uderzały w drewno. Jak na mężczyznę znanego z błyskawicznych odpowiedzi, Tusk nie odpowiedział od razu. Zamiast tego spojrzał na nią, potem na Biblię w jej rękach i coś w jego zachowaniu się zmieniło. Ale zanim zdążył przemówić, atmosfera w pokoju zdawała się gęstnieć od oczekiwania, przyciągając wszystkich na skraj ich. Mój ojciec mawiał mi, kontynuował, że wiara jest jak drabina. Wspinasz się po niej po jednym stopniu naraz i czasami boisz się, że spadniesz, ale wspinasz się dalej, bo jest tam coś, po co warto sięgnąć. Miejsc. W tamtym momencie nie rozumiałem, co miał na myśli. Myślałem, że powiedział to tylko po to, żeby mnie uciszyć. Przez widownię przeszedł cichy chichot, który nieco rozładował napięcie. Milczenie Tuska było niemal ogłuszające. Dla człowieka, który zbudował swoją karierę na szybkich ripostach i niezachwianej pewności siebie, ta pauza wydawała się niezwykła. Wpatrywał się w Wiktorię przez długi moment, jego zwykła brawura została zastąpiona czymś łagodniejszym, niemal bezbronnym. Biblia, którą ściskała, znów przykuła jego uwagę, a jego usta się rozchyliły, ale nie wydobyły się z nich żadne słowa. Wiktoria jednak się nie uśmiechnęła. Jej oczy pozostały utkwione w nim, czekając na prawdziwą odpowiedź, o którą prosiła. Tusk pochylił się lekko do przodu, a jego ton stał się jeszcze łagodniejszy. Wiktoria lekko się przesunęła. Jej drobna sylwetka wydawała się jeszcze bardziej krucha pod zbiorowym spojrzeniem całej sali. Jej pytanie nie miało na celu wyzwania lub prowokacji. Było szczere, zrodzone z głębokiego pragnienia zrozumienia czegoś większego niż ona sama. I jakoś ta szczerość była głośniejsza niż jakakolwiek debata polityczna lub wykrzykiwane hasło. Ale gdy stawałem się starszy, życie rzucało mi pod nogi wiele wyzwań, powiedział. Stawiałem czoła stratom, porażkom i chwilom, w których nie byłem pewien, czy dam radę iść dalej. W takich chwilach nie zawsze czułem, że Bóg jest ze mną. Czasami byłem na Niego zły, innym razem myślałem, że może całkowicie się mnie wyrzekł. Tłum pozostał cichy, nawet skrzypienie krzeseł czy stłumiony kaszel zdawały się zanikać, jakby samo powietrze wstrzymywało oddech. Tusk w końcu lekko uniósł rękę, jakby dla podtrzymania równowagi, i oparł się o podium. Sala pozostała oczarowana. To nie była zwykła wypolerowana retoryka ani wyuczone kwestie, do których byli przyzwyczajeni. To było coś surowego, coś prawdziwego.
To duże pytanie, zaczął, jego głos był niższy i bardziej pewny niż zwykle. I nie jest to takie, na które zawsze znałem odpowiedź. To wyznanie zaskoczyło wielu. Tusk, znany ze swojej niezachwianej pewności siebie, przyznał się do niepewności przed tłumem. Spojrzał na Wiktorię, a jego wyraz twarzy znów się zmienił, tym razem na coś niemal ojcowskiego. Kiedy byłem mniej więcej w twoim wieku, kontynuował, też miałem wiele pytań o Boga. Moi rodzice zabierali mnie do kościoła co niedzielę. Pamiętam, jak siedziałem w tych ławkach, wpatrywałem się w witraże, zastanawiając się, czy Bóg w ogóle mnie słucha. Ale powiem ci jedno, powiedział Tusk, a jego głos lekko się usztywnił. Nawet w najgorszych chwilach, kiedy myślałem, że jestem sam, zdałem sobie sprawę, że wiara nie polega na ciągłym posiadaniu odpowiedzi. Chodzi o przekonanie, że nawet jeśli nie widzisz całego obrazu, istnieje jakiś cel, działa coś większego. To piękne imię, powiedział z lekkim uśmiechem. Wiesz, Wiktoria, czasami na najprostsze pytania najtrudniej odpowiedzieć, a czasami te pytania przypominają nam, co naprawdę się liczy. Spojrzał na Wiktorię, której uścisk na Biblii nieco się rozluźnił. Jej szeroko otwarte oczy błyszczały pod jarzeniówkami. Wiktoria skinęła głową, jej pełne łez oczy nie spuszczały go z oczu. Moja babcia też tak mówiła, powiedziała cicho. A Bóg dla mnie, powiedział powoli, jest tym celem. On przypomina nam, że nawet gdy upadamy, nawet gdy ponosimy porażkę, nie jesteśmy skończeni. On jest tym, który ciągle mówi nam, żebyśmy wspinali się po drabinie, nawet gdy wydaje się, że zaraz się złamie. Powiedziała, że Bóg zawsze słucha, nawet gdy go nie słyszysz. Zanim do słuchaczy dotarł ciężar jego słów, oczy Wiktorii napełniły się łzami, a tłum zaczął cicho szeptać, wyczuwając, że dzieje się coś niezwykłego. Wyraz twarzy Tuska zamigotał czymś niewypowiedzianym, mieszanką podziwu i zrozumienia. Wziął głęboki oddech, zwracając uwagę z powrotem na tłum. Łzy Wiktorii na początku płynęły cicho, pojedyncza kropla spływała po jej policzku, gdy mocniej przycisnęła Biblię babci do piersi. Ale potem, gdy słowa Tuska zawisły w powietrzu, jej ramiona zaczęły drżeć. Tłum to zauważył, ich szepty stały się głośniejsze, ale nikt nie odważył się przerwać tej chwili. Wiesz, ta mała dziewczynka właśnie zadała pytanie, którego większość dorosłych boi się zadać, powiedział. Co Bóg dla nas znaczy? To nie jest łatwe pytanie, ponieważ sprawia, że patrzymy w głąb siebie, sprawia, że stajemy twarzą w twarz ze swoimi lękami, wątpliwościami i wadami. Jej matka pochyliła się, instynktownie kładąc pocieszającą dłoń na jej plecach. Wszystko w porządku, kochanie, wyszeptała cicho, ale Wiktoria pokręciła głową. To nie był smutek, to było coś o wiele głębszego. W pokoju zapadła całkowita cisza, a ciężar jego słów przytłaczał wszystkich. Przez chwilę wydawało się, że Wiktoria nie jest po prostu małą dziewczynką z Biblią. Była symbolem czegoś o wiele większego. Jej odwaga zmieniła ton całego wieczoru, przekształcając go z rutynowego spotkania w ratusz w głęboko osobistą refleksję na temat wiary i człowieczeństwa.
Tusk wypowiedział słowa, o których nie wiedziała, że musi je usłyszeć. Dzięki temu dotknął części jej młodego serca, którą tak długo strzegła. Tusk kontynuował. Jego głos był spokojny, ale łagodniejszy niż wcześniej. Żyjemy w świecie, w którym zawsze szukamy odpowiedzi poza sobą. Myślimy, że władza, sukces lub pieniądze wypełnią luki. Ale tak nie jest. Prawdziwe odpowiedzi to te, które sprawiają, że czujemy się niekomfortowo, te, które sprawiają, że pytamy, co reprezentuję, w co wierzę i kim jestem, kiedy nikt inny nie patrzy. Tusk zdawał się zauważać jej reakcję i odsunął się od podium. Jego twarz była nietypowo stonowana. Jak się nazywasz? Zapytał łagodnie. Wiktoria, wyjąkała, a jej głos był niewiele głośniejszy od szeptu. Miał swoje demony i bez względu na to, jak bardzo moja rodzina i ja staraliśmy się mu pomóc, to nie wystarczało. Zatrzymał się, a jego spojrzenie powróciło do Wiktorii. Dziękuję, że mi o tym przypomniałaś, Wiktoria. Jesteś mądrzejsza niż większość dorosłych, których znam. Tłum wybuchnął cichym aplauzem, ale Wiktoria zdawała się tego nie zauważać. Jej łzy przestały płynąć, zastąpione przez wyraz cichej dumy. Otarła policzki rękawem sukienki i spojrzała na matkę, która odpowiedziała jej uśmiechem błyszczącymi oczami. Głos Tuska załamał się na chwilę i odchrząknął. Kiedy odszedł, byłem zły. Zły na niego, zły na siebie i zły na Boga. Nie mogłem zrozumieć, dlaczego ktoś tak dobry, ktoś z tak wielkim potencjałem musiał tak szybko opuścić ten świat. Jednak gdy oklaski ucichły, ton wypowiedzi Tuska ponownie uległ zmianie, dając do zrozumienia, że rozmowa jest daleka od zakończenia i że zebrani zostaną wciągnięci jeszcze głębiej w jego opowieść. Wzrok Wiktorii pozostał utkwiony w nim, a na jej młodej twarzy malował się wyraz o wiele zbyt mądry jak na jej wiek. W pomieszczeniu zrobiło się jeszcze ciszej, jakby samo powietrze czekało na kolejne słowa Tuska. Lekko przesunął się na podium, a jego oczy przesunęły się po tłumie, zanim spoczęły z powrotem na Wiktorię. W jego wyrazie twarzy było coś ciężkiego, ciężar, który zdawał się pochodzić z czegoś głębszego niż polityka czy życie publiczne. Inni ludzie w pokoju wyglądali na równie zafascynowanych, a na ich twarzach malowała się mieszanka empatii i zaciekawienia. Kiedy byłem młodym człowiekiem, zaczął Tusk, jego głos stał się teraz łagodniejszy. Był czas, kiedy myślałem, że mam wszystko poukładane. Miałem ambicje, plany i chęć odniesienia sukcesu, ale był jeden moment w moim życiu. Długo potem, kontynuował Tusk, odwróciłem się od Boga. Myślałem, że jeśli On jest prawdziwy, to dlaczego pozwoliłby na to? Dlaczego zabrałby kogoś takiego jak Fred, a mnie zostawił? Wytchnął głęboko, ściskając krawędź podium. Tylko jedno uświadomiło mi, jak małą kontrolę tak naprawdę mam. Ale potem coś się zmieniło. Nie wiem, czy to był sen, czy tylko wspomnienie, ale pewnej nocy zobaczyłem w myślach twarz Jarosława. Uśmiechał się, tym wielkim, głupkowatym uśmiechem, który miał kiedyś, i usłyszałem, jak mówi: nie bądź zły, Don, masz pracę do wykonania.
Zatrzymał się, pozwalając słowom do nich dotrzeć. Tłum pochylił się do przodu, ich ciekawość była namacalna. Tusk rzadko otwierał okno na swoje życie osobiste, a teraz wyglądało na to, że zamierzał to zrobić. Tłum milczał, ciężar jego słów przytłaczał ich niczym fizyczna obecność. Nawet słaby dźwięk przejeżdżających na zewnątrz samochodów zdawał się zanikać, pozostawiając jedynie głos Tuska i zbiorowe bicie serc. Mój brat Jarosław, kontynuował, był jedną z najmilszych i najbardziej szczerych osób, jakie kiedykolwiek poznałem. Wtedy zrozumiałem, powiedział, jego głos stał się spokojniejszy, że wiara nie polega na zrozumieniu wszystkiego, polega na zaufaniu, że istnieje jakiś powód, nawet jeśli go nie widzisz. I może, tylko może, celem Jarosława było nauczenie mnie tego. Miał w sobie światło, dobroć, której nie mogłem wtedy do końca zrozumieć, ale Fred się męczył. Odwrócił się do Wiktorii, jego wyraz twarzy złagodniał. Więc kiedy mnie zapytasz, co Bóg dla mnie znaczy, powiem tak. On jest powodem, dla którego idę dalej, nawet gdy jest ciężko. On przypomina, że jesteśmy tu dla czegoś więcej niż tylko dla siebie i On jest tym, który daje nam nadzieję, nawet w najciemniejszych chwilach. Oczy Wiktorii znów zamigotały, ale tym razem łzy nie popłynęły. Zamiast tego stała trochę wyżej, ściskając Biblię babci obiema rękami, jakby była najcenniejszą rzeczą na świecie. Rozmowa zdawała się tchnąć nowe życie w pokój. Ludzie zaczęli kiwać głowami, wymieniać spojrzenia, a nawet szeptać cicho do siedzących obok nich. To, co zaczęło się jako uporządkowana dyskusja, przerodziło się w coś o wiele bardziej osobistego. Wspólną refleksję nad wyzwaniami życia, wątpliwościami i chwilami łaski. Starsza kobieta z włosami spiętymi w schludny kok podniosła rękę, ale gdy tylko sala zdawała się oswajać z powagą jego opowieści, ktoś z widowni podniósł rękę, przerywając ciszę i przyciągając uwagę wszystkich w nowym kierunku. Mężczyzna z tyłu sali wstał powoli, jego surowa twarz była pomarszczona latami ciężkiej pracy, a jego wyraz twarzy był poważny. Był typem osoby, którą można było minąć na ulicy bez chwili wahania. Mechanik, może ojciec, ktoś, kto sporadycznie chodził do kościoła, gdy życie na to pozwalało. Straciłem żonę w zeszłym roku, powiedział drżącym głosem. Od tamtej pory jestem zły na Boga. Czuję, że całkowicie straciłem wiarę. Myślisz, że jest za późno, żeby ją odzyskać? Panie Tusku, powiedział, jego słowa były wyważone i rozważne. Spędziłem lata, próbując zrozumieć moją własną wiarę. Słysząc, jak mówisz o tym w ten sposób, o gniewie, wątpliwościach i nadziei, zastanawiam się, czy my wszyscy nie baliśmy się przyznać, że mamy problemy. Czy uważasz, że to jest część problemu? Tusk podszedł bliżej krawędzi sceny. Jego głos był cichy, ale pewny. Nigdy nie jest za późno, powiedział. Pytanie wydawało się zaskoczyć Tuska, ale nie wahał się długo. Lekko pochylił się na podium, jego spojrzenie spotkało się ze spojrzeniem mężczyzny.
Wiara nie jest czymś, co tracisz na zawsze, to coś, co na ciebie czeka, a czasami w najcichszych chwilach, kiedy najmniej się tego spodziewasz, ona do ciebie wraca. Wiesz, zaczął, myślę, że wielu z nas boi się przyznać, że nie jesteśmy tak silni, jak chcielibyśmy, żeby ludzie o nas myśleli. Wiara nie jest łatwa, jest chaotyczna, skomplikowana i czasami wydaje się, że po prostu krzyczysz w pustkę. Ale prawda jest taka, że to właśnie czyni ją tak potężną. Nie chodzi o bycie doskonałym. Kobieta skinęła głową, a w jej oczach błyszczały łzy. W całym pomieszczeniu inni byli równie poruszeni. Chodzi o to, żeby próbować, nawet jeśli nie znasz wszystkich odpowiedzi. Niektórzy wycierali twarze chusteczkami, inni po prostu siedzieli w milczeniu i zastanawiali się. Mężczyzna skinął głową, a jego wyraz twarzy złagodniał, gdy usiadł z powrotem. Pomruk zgody przeszedł przez tłum, ale to głos Wiktorii przebił się jako następny. Ale gdy słowa Tuska zapadły w serca osób obecnych na sali, stało się jasne, że wieczór nie był już tylko o pytaniach i odpowiedziach. Chodziło o połączenie, a to, co nastąpiło później, tylko pogłębi tę więź. Moja babcia mawiała, że wiara jest jak sadzenie nasion. Powiedziała, jej słowa były jasne i pewne, mimo jej drobnej budowy. Nie zawsze widzisz, jak rosną od razu, ale musisz wierzyć, że tak się stanie. Teraz w pokoju zrobiło się elektrycznie, nie hałasem, ale namacalną energią wspólnej wrażliwości. Ludzie, którzy przyszli, spodziewając się rutynowej rozmowy politycznej, byli częścią czegoś głęboko osobistego. Tusk się uśmiechnął, szczery, niemal czuły wyraz twarzy, który zdawał się zmieniać jego zwykle powściągliwe zachowanie. Twoja babcia brzmi jak bardzo mądra kobieta, powiedział. I ma rację. Wiara jest nasieniem. Nie zawsze kiełkuje tak, jak się spodziewasz, ale to nie znaczy, że jej nie ma. Rośnie w sposób, którego nie możesz zobaczyć. Było tak, jakby proste pytanie Wiktorii otworzyło drzwi, do których nikt wcześniej nie odważył się podejść, a teraz nikt nie chciał zawrócić. Gdy oklaski ucichły, Tusk pochylił się po raz ostatni. Więc dziś wieczorem zostawię was z tym. Zapytajcie samych siebie, co dla was znaczy wiara i nie bójcie się odpowiedzi, bez względu na to, jak niepewna może być. Ponieważ wiara nie polega na wiedzy, polega na wierzeniu. Byłaby zdumiona. Tusk wyprostował się, jego spojrzenie omiotło pokój. Wiesz, powiedział, jest coś, czego nauczyłem się przez lata. Wiara nie zawsze pojawia się w wielkich momentach. Pojawia się w małych chwilach, gdy ktoś wyciąga pomocną dłoń, słucha, gdy cierpisz, lub zadaje pytanie tak odważne jak pytanie Wiktorio. Zatrzymał się, pozwalając, by ciężar jego słów opadł, zanim dodał: a jeśli dziś wieczorem znalazłeś coś, co cię poruszyło, trzymaj się tego. Pozwól temu rosnąć i podziel się tym z ludźmi, którzy tego najbardziej potrzebują. Te chwile przypominają nam, co jest ważne.
Sala znów wybuchła brawami, ale tym razem przerywały je uściski, uściski dłoni, a nawet kilka łez. Nieznajomi, którzy wchodzili na salę z niczym więcej niż uprzejmymi skinieniami głową, teraz zostali, wymieniając uśmiechy i opowieści. To było tak, jakby zbiorowy ciężar został zdjęty, zastąpiony cichą nadzieją. Publiczność milczała, wsłuchując się w każde słowo. Głos Tuska, tak często władczy i nieustępliwy, teraz niósł w sobie pokorę, która trafiła w czuły punkt. Gestem wskazał na Wiktorię. Wiktoria, teraz stojąca z matką, patrzyła, jak Tusk odchodzi od podium. Podszedł do niej, lekko klękając, tak że patrzyli sobie w oczy. Ta mała dziewczynka przypomniała mi dziś wieczorem, że wiara to nie tylko coś, o czym rozmawiamy, to coś, czym żyjemy, a kiedy nią żyjemy, ona się rozprzestrzenia. Dziękuję, Wiktoria, powiedział niskim, ale szczerym głosem. Masz więcej odwagi niż większość ludzi dwa razy starszych od ciebie. Nigdy jej nie trać. Na to Wiktoria uśmiechnęła się słabo, jej policzki wciąż były zarumienione od wcześniejszego. Jej matka przyciągnęła ją bliżej, szepcząc jej coś do ucha, co sprawiło, że uśmiech dziewczynki poszerzył się odrobinę bardziej. Skinęła głową, wyciągając małą dłoń, by uścisnąć jego dłoń. Dziękuję, panie Tusk, powiedziała, jej głos był teraz pewny, za odpowiedź. Ton Tuska stał się bardziej stanowczy. Żyjemy w czasach, w których wydaje się, że świat nas rozdziela. Tusk wstał, obdarzając ją słabym uśmiechem, po czym odwrócił się, by pomachać do tłumu, wychodząc. W pomieszczeniu wciąż panowała gadanina. Ludzie wyraźnie zmienili się pod wpływem tego, co się właśnie wydarzyło. Polityka, opinie, różnice. Ale wiara, wiara ma moc, by nas zjednoczyć. Nie chodzi o to, by być tym samym. Chodzi o zrozumienie, że wszyscy wspinamy się po tej samej drabinie, krok po kroku, bez względu na to, jak różne są nasze ścieżki. Wiktoria spojrzała na matkę, jej głos był cichy, ale zdecydowany. Babcia byłaby dumna, prawda? Rozpoczęła się fala oklasków, początkowo powolna, ale nabierająca rozpędu. Ludzie wstali, klaszcząc nie tylko dla Tuska, ale dla samej chwili, dla odwagi, jaką Wiktoria zdobyła, zadając pytanie, i dla odpowiedzi, jakie wyciągnęła od wszystkich obecnych w pokoju. Jej matka się uśmiechnęła, a łzy napłynęły jej do oczu. Byłaby więcej niż dumna, kochanie. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, poświęć chwilę na refleksję nad własną wiarą i podziel się nią z kimś, kto może jej dziś potrzebować. I nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału, aby uzyskać więcej historii, które inspirują, stanowią wyzwanie i zbliżają nas do siebie. W miarę jak sala powoli pustoszała, przekaz stawał się jasny. Czasami najodważniejsze pytania prowadzą do najbardziej nieoczekiwanych odpowiedzi, a w tych odpowiedziach odnajdujemy części nas samych, o których braku nie wiedzieliśmy, których braku nie wiedzieliśmy, których braku nie wiedzieliśmy, których braku.